Przy ulicy Wysokiej w Toruniu znajduje się ciekawy budynek z napisem dwujęzycznym Scientie oraz Nauce, wskazujący na to, jaki był cel jego wykonania. Budynek ten stanowi do dzisiaj siedzibę Towarzystwa Naukowego w Toruniu. I temu towarzystwu, tej organizacji poświęcimy audycję. Jaka była geneza Towarzystwa Naukowego w Toruniu? No przede wszystkim związana była ona z próbą integracji polskiego środowiska, środowiska również naukowego, choć było ono naturalnie bardzo rozproszone, za sprawą ziemianina Zygmunta Działowskiego, który postanowił wykorzystać jubileusz kopernikański roku 1873. 2 lata później w hotelu Trzy Korony podpisany został akt założycielski organizacji, której fundatorami, twórcami byli ziemianie, wspomniany Działowski choćby, duchowni tacy jak Stanisław Kujot, czy lekarze tacy jak Ludwik Rydygier. Pierwszym prezesem TNT został Ignacy Łyskowski. Celem działalności była działalność zarówno naukowa, badawcza i popularyzatorska, ale także gromadzenie zbiorów, wydawanie prac. Ważny był również pewien istotny kontekst rywalizacji z naukowcami niemieckimi. Więc badania historyczne miały być połączone z dążeniem do kształtowania własnej polskiej świadomości narodowej. Ważne jest również to, że działalność Towarzystwa Naukowego w Toruniu wpisywała się w program pracy organicznej, więc działań organicznikowskich, które stroniły od działalności insurekcyjnej, powstańczej, tak bardzo charakterystycznej dla mentalności kolejnych pokoleń mieszkańców Kongresówki, Królestwa Pruskiego. W państwie pruskim, później w Rzeszy Niemieckiej sytuacja wyglądała inaczej i stąd organicznikowska działalność była tu ceniona jako przejaw typowego patriotyzmu. Jak zorganizowane były struktury TNT?
Trzy wydziały: historyczno-archeologiczny, teologiczny i lekarsko-przyrodniczy to podstawa. W 1876 roku założono muzeum, gdzie gromadzono zbiory archeologiczne, księgozbiór oczywiście. Wydano w roku 1878 pierwszy tom roczników TNT, takiego cyklicznego periodyku, który miał publikować wyniki ustaleń naukowców. Wreszcie w latach 1881-82 przy ulicy Wysokiej zbudowano siedzibę TNT, od której rozpoczęliśmy naszą audycję. Pamiętać należy o tym, tak jak i w innych miastach, tak jak na przykład Bazar w Poznaniu, gmach TNT stanowił centrum życia Polaków. Zarówno ekspozycje muzealne tu się znajdowały, gromadzono księgozbiór, o czym wspominałem, ale także odbywały się odczyty i spotkania dla Polaków, oczywiście nie dyskryminując także i Niemców czy Żydów mieszkających w Toruniu, ale znajdowały się tu również restauracja i hotel. Jak wyglądała działalność TNT? W latach 80. pojawił się kryzys związany z brakiem charyzmatycznych przywódców, a z drugiej strony z bardzo mocnym, rosnącym naciskiem czy uciskiem germanizacyjnym. Dopiero prezesura księdza Stanisława Kujota doprowadziła do wzmocnienia dynamiki działań. Zwiększono liczbę członków, a w czasach prezesury Kujota można by TNT określić mianem organizacji masowej. Zmieniono również koncepcję działania. Wydawano prace naukowe i edycje źródeł historycznych, czyli wznowiono roczniki TNT, a także zapoczątkowano serię źródeł historycznych pod tytułem Fontes. W 1908 roku zainaugurowano trzecią serię wydawniczą, kwartalnik zwany Zapiskami Towarzystwa Naukowego, obecnie Zapiskami Historycznymi. A wreszcie po śmierci Kujota prezesami byli również kolejni duchowni Brunon Czapla i Paweł Czaplewski. I na koniec tej audycji chciałbym zwrócić uwagę, że również w zapiskach TNT w 1919 roku ukazał się artykuł zatytułowany Zarys historii narodowości polskiej w Prusach Królewskich i Książęcych, który posłużył do stworzenia argumentacji polskich przedstawicieli na konferencji pokojowej w Paryżu zwieńczonej traktatem wersalskim. Dziękuję za uwagę.